To był jeden z twoich najlepszych występów w tym sezonie, a przede wszystkim najlepszy mecz całej waszej drużyny.
Oliver, one of the best meeting for you, for Ostrów team, the best in this season. What is your opinion about today match?
Jak podsumujesz to spotkanie?
Yeah, <laughs> it was our best meeting as a team, of course.
Oczywiście był to nasz najlepszy mecz jako drużyny.
Not my best one individually, but yeah, it really sucks.
Mój indywidualnie nie był najlepszy, ale cały czas nie mogłem przeboleć, że to przegraliśmy.
We were so close, especially when we did 5-1 in the heat 14 and we had the chance to win the last one.
Wygraliśmy 5-1 w wyścigu 14 i mieliśmy szansę na zwycięstwo w całym meczu.
But yeah, it's tough.
Nie udało się. Było ciężko, każdemu z nas przytrafiła się wpadka.
I had 1-0 and Chris had 1-0, and yeah, we and the other guys didn't score enough to, how to say, to even it out, and yeah, unfortunately it wasn't enough.
Ja zaliczyłem 1-0, tak samo jak Chris Holder. Pozostali koledzy też łącznie zdobyli niewystarczającą ilość punktów. Było blisko, ale nie wystarczyło.
But you show that as a team that you can fight with one of the best team in PGE Ekstraliga.
Ale pokazaliście jako zespół, że potraficie walczyć z jednym z czołowych zespołów PGE Ekstraligi jak równy z równym.
Yeah, of course we can.
Oczywiście, że potrafimy to robić. Każdy z zawodników naszej drużyny potrafi wygrywać z rywalami z innych zespołów.
All the riders in our team can beat everyone, and we've just not had the luck on our side this year, and everyone have not scored points the same day.
Przez cały ten sezon nie udawało nam się zgrać dobrej dyspozycji tego samego dnia wszystkich chłopaków.
Like, we've been 2-3 guys scoring points, and the other guys have had bad days.
Dwóch, trzech z nas punktowało, ale za to inni mieli gorszy dzień.
And today it was a little bit more even, and yeah, then you're closer, but still not enough.
Dzisiaj było już bardzo blisko, żeby wygrać, ale to wciąż za mało.
Club announced that you stay in Ostrów in the next season.
Klub poinformował, że zostajesz w Ostrowie na kolejny sezon.
Why?
Skąd taka decyzja?
Yeah, I like it here. Yeah, I like the club, I like the track, and I'm not ready to give up the Ekstraliga dream with Ostrów.
Po prostu mi się tutaj podoba. Lubię ostrowski tor, dobrze się czuję w tym klubie. Po co było coś zmieniać? Nie udało mi się z drużyną spełnić marzenia o pozostaniu w PGE Ekstralidze, ale plan teraz jest jeden – wrócić do niej w kolejnym roku.
So yeah, the plan and the goal is to get back already after next year.